Sumo.
Tylko pięć mamy ich podpalić.
Masz.
Może by się tak czekali, aż tutaj wejdzie, czy coś. Jeszcze jednego trzeba podpalić. Nie, White nie mógł potrafi.
Oho, jakiś kolejny streamuje
Wow, White, dzięki.
Euro Truck Simulator. Dobra, wystarczy Elevena.
White nas uratował?
Nie, White nam zwalił misję.
Jak to?
Zwalił?
Halo?
White.
A bo to te drony zabijały i nie zaliczało, ja pitole.
O!
Następnym razem ich nie włączam.
White. Beze mnie? Kurwa mać.
Boże.
Coś...
Czy my się w ogóle znamy? O, kolejna biała broń.
Nie ma żadnych granatów.
Czemu się... O, o.
Lubię granatami rzucać.
Następnym razem nie robię tych dronów, nie wywalam, bo to drony zniszczyły misję, nie ja.
Dobra, jest, jest jeszcze jedna lokacja, żeby jednego typa podpalić.
Czyli ty, White, bo ty kliknąłeś dron. To dawaj.
Ja muszę zdeployować samochód jeszcze raz, bo tamten gdzieś utknął, nie wiem gdzie.
White, gdzie jesteś? A tam. O, terenówka. Jak w G T A.
Nie tutaj!
Samochód terenowy wyszedł.
Wow.
Dobra. To tu.
Szkoda, że nie mam granatów.
Wziął, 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 wziął. Asteroid.
No już.
Naprawdę.
Pyszny.
Dobra, bonus zaliczony.
Odwróć mnie, Michał.
Tutaj.
Od shitty shit.
Dobra, nieważne, wyszło jakoś samo.
Dzień dobry.
Wow.
No tam to działko. Dobra, wycho- wychodzę z auta, bo wybuchnie pewnie. No. A, heal!
Muszę zmienić broń szybko.
O nie, badass.
Gdzie badass? Już nie badasuje.
Już go zabiłem. O, snajperka.
Kolejny badass.
Ej, tu jest tak jakby turret, wiecie?
Chodźcie, tu kolejny badass.
To go zabił chyba.
No, to był kolejny badass.
Nie mogę z niego trafić. Ileś C S-a tak bardzo.
Wait, masz skill z C S-a?
Dole. Mówię, że tak bardzo, że tak być sarkastycznie. Gdzie on jest tu?
Uratujemy White'a, czy...
No myślę, że to nie jest dobry pomysł.
Wow.
Mikrofon mi się podgłośnił?
Nie wiem, kto mnie rozwalił, ale miałem całe H P i nagle mi zeszło całe.
No nie, ja też zaraz padnę.
No, no
Wspaniale.
O.
wszystko wina White'a, bo go ratowałem.
To po co mnie ratowałeś?
Dobra, White, spoko.
I bo w sumie... W sumie...
Nie mów mi, że go zabiłeś.
Nawet dosyć blisko się zrespiłem, ale to nie zmienia faktu, że nagle muszę uciekać do samochodu.
Kurde. Dobra. Nie, nie przeładowuj!
E, no jak przebudować.
Czy nie ma żadnych granatów, really? No.
Gdzie mamy iść?
Rysiu, chcesz fajną snajperkę?
Pokaż jaką.
Okej.
Badass tokeny.
Taką.
Jeden.
Tokeny badasy.
Grenade damage, elemental effect chance, elemental effect.
Co to jest? O! Nawet fajna. Zobaczę, przetestuję sobie zamiast tego.
Mm.
No, sztywno się trzyma, dobra jest.
Mi ta snajperka też jest dobra na tą moją postać, bo automatycznie mi celuje na głowę, wiesz, o co chodzi.
Aima, report.
Czemu?
Do Riotu.
No w sensie jak ja włączam F, to mam aima wtedy i... Tak do Riotu.
Ej, gdzie to jest to do spełniania karów? Aut, z czego to jest?
Kurwa, będzie zdążyło i to zlogować komputera.
No.
<laughs>
Ja, to jest kasa. O nie, czy ja amunicję nie wziąłem.
Przełaj, zbieraj kasę. Twoje pieniądze do mnie idą.
Nie zbieram. Już nie, gdybyś tego nie powiedział, to bym zbierał, a teraz już nie zbieram.
Oho.
<laughs> A, dobrze. Wszystko było zaplanowane.
Nie.
To ja muszę naszemu odpisać.
Na broń. Dałem bana z tokena, bo skończyłem challenge'a.
Muszę coś sprawdzić.
Pa. <clears throat>
Okej, Michał coś tam robi.
Michał robię.
Reload speed. O! A, blisko było.
O, tu jest jeszcze lepsza snajperka. Insufficient funds.
Błagam do sklepu, błagam do sklepu, błagam do sklepu, błagam do sklepu.
O ja, jaka fajna snajperka, ty.
Jest!
Ryszard, fundnąć ci?
Stać mnie. Ja mam, ja mam.
Stać się? No to masz problem.
Już kupiłem. To tą z tą sprzedam, coś mi dał.
Jak to sprzedajesz prezenty od kolegów?
Trudno. Jak sam Michał powiedział, że ta jest lepsza, to już nie ma winy. Wow, jak tu jest.
Z Becky White zsiesz.
O! Jak to fajnie strzela takimi ścieżkami, ty.
Jak to?
<laughs> What? To przynajmniej tak to wygląda.
Pokaż mi to w ogóle.
Poczekaj.
Granaty pewnie taki kolor mają.
E, jak to się dropi to?
Z E Q.
Eee, którym to było? Eee, tym.
Z?
Obok plusa i mi, obok plusu i równa się podstawowo tak było.
E Q.
E Q też nie działa. Wiesz co, może sobie zrobimy to tak?
Tu masz jak masz zero i obok tego na zero na prawo się naciska broń.
Klikasz prawym i drop.
Aha, dobra, dobra. Drop. Zobacz sobie. What, jak to latało. Tak mi się wydaje, jakby takimi ścieżkami.
Wiesz, że możesz też wrzucić skrótem klawiszowym broń.
Ej, bez beki.
Beka, nie?
To szybko i celnie.
No, będzie strasznie dobre do tej mojej postaci. Wow, znowu lek leci.
To jest wiesz, nie, nie chcę już.
Dobrze, że tą snajperkę kupiłem, zanim White tu był. White pewnie ją wykupił.
Ja nie chcę snajperki, ja nie używam snajperek. Ej, mam ogólnie broń do zdonatowania na tą, na tą maszynę.
Jak zobaczyłem... To, że nie lubię tej maszyny. A jak znaleźć w ogóle...
To.
Bez sensu to jest. O! Shield Capacity.
Czy mamy coś do oddania?
Melee damage.
Co mamy do oddania? Gdzie to się oddaje?
Ja mam.
Beznadzieja. Max health się tak zmniejsza, to jest...
To. Fajna tarcza.
Ja mam fajną tarczę.
Ale droga była, ale bardzo fajna tarcza.
Ja mam tarczę, która zamraża, hehe.
O, reward. To jest.
Ja mam taką bardzo fajną tarczę ogólnie, wiecie?
Ej, jakaś bardzo fajna ta.
Idziemy.
Jak zawsze.
A, już,
Ten
Zaraz, zaraz
bardzo fajna.
gra w osu.
nie?
<laughs>
Ale po prostu sobie tarczę nową gdzieś, bo kupiłem tą, co była na sale'u. No, no tak, na sale.
O, w końcu Concordia! No nie, wydałem trzy tysiące osiemset na snajperkę chyba. No nie. Ale to nic, dalej mnie stać. Szybko, automat, a czy nie automat, najpierw tutaj.
Ile ty masz pieniędzy?
Wow.
Myślałem, to ile ty masz pieniędzy?
Konga. Co to jest?
User left your channel.
Znamy, że...
Lepszy odbiorców.
What? Kogo wywaliło? A, dywan poszedł awka.
O!
Wow. Chyba w sumie niedługo będzie można coś takiego konkretniejszego trochę wygrać chyba, co? W tych automatach, z tego co wiem.
Ojej.
Tutaj też jakieś takie konkretniejsze już bronie są. To się z czasem zmienia, White, nie zapominaj o tym.
O kurde!
Coś ty zrobił.
A tutaj? Co on zrobił?
Michał, dobry granat.
Ej, jakie dobre ty!
Jest najlepszy.
Znalazłem ten, ten, co mi, ten O dwa coś tam, Compacity, nie?
Ła.
Wiesz, o co chodzi? Ten od tlenu.
To dwa, trzy, trzy.
No. Ma większy ten, plus reload speeda daje. Dobre.
A pewnie Michał kupił tego item of the day.
User left your channel.
Spok. To sprzedamy wtedy.
Tam. Part, up.
O, ten mój jest sporo gorszy. Znaczy, go, sporo.
Ja w sumie nie ma co kupić tutaj.
Co tu jest do wyboru? Granat czy snajperka? Może ja bym powiedział inaczej, co jest droższe? Snajperka, bo snajperkę i tak mam lepszą, ale se sprzedam tamtą. O. Teraz teoretycznie powinienem szybciej przeładowywać. No, lepiej już idzie.
To co zostawiam.
Ja mam jakieś pieniążki. To jest.
A ja mam mało pieniążków, ale, ale zagram sobie, co tam.
Teraz trzy razy.
E, no nie.
Najlepszy. Ej, te bronie będzie można zanajtować przecież.
O.
No, ja mam dosyć tych białych broni.
O, ja cały czas samą kasę dostaję, więc to niezły donate będzie.
No dwa tysiące, maszyny Z T. Nie ma jeszcze jakiejś jednej maszyny?
<laughs> Showtime. Siup.
Coś tu była jakaś maszyna.
Ryszard, łap granata.
Nie. Co to za granat?
Zajęte.
Wytyfy.
To jest Michałowy granat.
Już fajny, nie?
Zarąbisty ty.
Tam chyba robi jakiś damage over time czy coś.
Właśnie ten damage. Jak on fajnie wygląda.
Pieniążki dostałem.
Dobra, weźmiemy parę misji.
Już czekaj, tylko ostatni raz zagram, bo się akurat robi już ta pula siedem. Trzy siódemki trafiłem!
Tu jest jakaś misja, tam jest jakaś misja.
E, co to jest? O, Ryszard, mam dla ciebie coś do skin customization, chodź tu. Pyszny.
Poczekaj chwilę. Zbieram kasę, bo jestem biedny.
Chodź, pyszny, dam ci coś, dam ci coś, dam ci coś, chodź tu.
No idę, idę. Jestem.
Tu, za tobą. Tobą. Trzymaj Xa.
Poczekaj, bo się losuję.
Są tu jeszcze jakieś?
Ja trzy siódemki trafiłem. I mi dla ciebie coś wypadło.
Kurde, a ja nic nie dostałem.
Eee, okej.
Jakieś gówno.
Hej.
O, a jak to się teraz ten? Jak to się w ogóle używa?
Eee, chodź. Chodź, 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 chodź.
Ho, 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 chodź.
Pokażę ci, chodź. Chodź, chodź za mną.
White, szybciej, masz smak.